Hola, Sergio. Usted es policía, ¿no lo mandó a Consuelo?
Policjant? Consuelo pana przysłała? Tak, na pierwsze pytanie i nie na drugie.
Sí, a lo primero y no a lo segundo.
Mam ważną sprawę do Milagros.
Más bien quería hablar contigo, Milagros, algo importante.
Bueno, sí.
Proszę cię, wyjdź.
Vamos. Nosotros estamos.
My idziemy na górę.
Chau. Bien.
Pero, ayúdala pues.
¿Qué esperas?
Na co czekasz?
Abre.
Otwórz.
¿O te da vergüenza que te vean conmigo?
Nie chcesz, żeby ktoś zobaczył cię ze mną?
Muy bien. Yo abriré, como dueño de casa.
Dobrze, otworzę sam, jako pan domu.
¿O no quieres que impugne el testamento?
Chcesz obalić testament, czy nie?
Está bien, abre.
Otwieraj.
Quiero saber qué pasó con Lucrecia de la Torre.
Muszę wiedzieć, co zaszło między tobą i Lukrecją.
¿Es verdad que ya no vive en esta casa?
Ona już tu nie mieszka.
¿Me estás interrogando?
Czy to przesłuchanie? Troszczę się o twoje bezpieczeństwo.
Estoy preocupado por tu integridad personal, Milagros.
Mariana ci powiedziała?
Mariana te contó. Me juró que no diría nada.
Niepotrzebnie. Nic nie powiedziała.
No, no fue Mariana. Ni Mariana ni nadie.
To oczywiste, że coś się stało, skoro Lukrecja się wyprowadziła.
Pero intuyo que si Lucrecia no está acá es porque ha pasado algo muy grave.
Bueno, ya pasó.
Nie chcę wracać do tej sprawy.
Y de verdad no quiero remover ese tema.
Sé que intentó asesinarte y temo que lo haga otra vez.
Wiem, że próbowała cię zabić. Boję się, że będzie dalej próbować.
Denúnciala, Milagros. Si lo hace, podré detenerla y acusarla del intento de homicidio.
Złóż zeznania. Aresztuję Lukrecję pod zarzutem usiłowania zabójstwa.
La condenarían varios años.
Dostanie co najmniej kilka lat.
No, no lo haré.
Nie trzeba.
Ya tiene bastante con haber perdido.
Wystarczy, że straciła Mistral.
¿Por qué la proteges, Milagros?
Czemu ty jej bronisz?
Esa mujer es tu enemiga.
Przecież jest twoim wrogiem.
Ya la boté, Sergio, y no quiero hacer nada más contra ella.
Kazałam jej wynosić się stąd.
Suficiente castigo tiene con haber perdido todo, ¿no te parece?
Myślę, że to dostateczna kara. Nie sądzisz?
No me parece, Milagros, pero no puedo obligarte.
Raczej nie, ale nie mogę cię do niczego zmusić.
De todas maneras, pienso tenerla muy vigilada.
Będę robił swoje.
Gracias por cuidarme.
Dziękuję.
Salgo contigo. Voy a ir a visitar a la señora Bellido.
Wybieram się właśnie do pani Bellido.
¿Vamos?
Wyjdziemy razem?
Quiero hablar con Lucrecia.
Chcę mówić z Lukrecją. Jest tutaj?
Sí, pase.
Proszę, ja już wychodzę.
Yo ya me iba.
Bueno, ¿qué quieres?
Czego chcesz? Mam się pokajać za romans z Gerardem?
Tomarme cuentas de mi romance con Gerardo. ¿Te sientes humillado porque te engañé con otro?
Czujesz się upokorzony, bo zdradziłam cię z innym?
Si quieres que sea sincera, te diré que me acosté con Gerardo una sola vez.
Owszem, przespałam się z nim. I na nieszczęście od razu zaszłam w ciążę.
Y tuve la mala suerte de quedar embarazada. El muy cobarde no se atrevió a separarse de su mujer.
A ten tchórz nie chciał rozstać się z żoną.
Por eso me casé contigo, para evitar la vergüenza de ser una madre soltera.
Dlatego wyszłam za ciebie, żeby nie być samotną matką.
Eres una cualquiera.
Nie masz za grosz wstydu.
No sé cómo pude pasar tantos años contigo.
Jak mogłem przeżyć z tobą tyle lat?
Asco.
Czuję do ciebie wstręt.
Y no puedo creer que hayas sido la madre de mis hijos, que hayas sido mi esposa.
Patrzę i nie mogę uwierzyć, że jesteś matką moich dzieci, że byłaś moją żoną.
Basta de insultos, Benjamín.
Nie pozwolę, żebyś... Ja też nie pozwolę.
No, no, no te permito a ti. No es necesario. Tú y yo ya no nos volveremos a ver nunca más.
Nie chcę cię więcej widzieć.
Lárgate entonces.
Wynoś się stąd.
Yo también me siento aliviada.
Przynajmniej poczuję ulgę.
Si hubiera sido más hombre todavía.
Gdybyś był mężczyzną, nie stałoby się to wszystko.
Tú también tienes la culpa, Benjamín.
Ty też ponosisz winę.
Siempre fuiste un cobarde, un fracasado, un mediocre.
Zawsze byłeś tchórzem i nieudacznikiem. Pozwalałeś się upokarzać bez słowa protestu.
Capaz de aguantar todas las humillaciones sin levantar la voz.
Hola, te estaba esperando.
Czekałem na ciebie. José Antonio, jesteś tam? Nie szkodzi, zadzwonię potem. Chciałam ci tylko powiedzieć, że wczoraj przeżyłam jedną z najszczęśliwszych chwil w moim życiu. Kocham cię.
Desde ayer que no me separo de ella.
Nie odstępuję jej na krok.
¿No tenías que trabajar?
A twoja praca?
Sí, pero no quise dejarla sola.
Nie mogę teraz zostawić jej samej.
Me preocupa, ¿sabes?
Mama wszystko poświęciła dla ojca.
Mi mamá vivía para él.
Żyła tylko dla niego.
Toda su vida, todos estos años ha girado alrededor de mi padre. Siéntate, por favor.
Usiądź, proszę.
¿Y has hablado con tu papá?
Rozmawiałeś z tatą?
No.
Nie.
No. Para mí también es difícil.
Mnie też jest z tym ciężko.
Soy un adulto y puedo entenderlo, pero
Jako mężczyzna potrafię go zrozumieć, ale nie pojmuję, dlaczego przez tyle lat nas oszukiwał.
no sé cómo siendo como es ha podido vivir guardando ese secreto. Nos engañó a todos, Milagros.
Bueno, pero piensa que él también ha sufrido mucho.
Pomyśl, ile musiał wycierpieć.
No nos pongamos a hacer competencia de quién sufre más con esto, porque no sé quién ganaría.
Nie będziemy się licytować, kto teraz bardziej cierpi.
Fernanda, Benjamín, Teresa.
Fernanda, Benjamin, Teresa.
¿Puedo verla?
Mogę zajrzeć do niej?
Se quedó dormida.
Usnęła.
Bueno, si no te molesta, me gustaría esperar hasta que se despierte.
Jeśli pozwolisz, zaczekam, aż się obudzi. Możesz spokojnie jechać do pracy.
Y si tienes que trabajar, puedo quedarme acompañándola para que no se quede sola.
Ja cię zastąpię przy mamie.
Gracias.
Dziękuję, ale nie trzeba.
Gracias, pero no es necesario.
¿Quieres que salgamos un rato a la terraza?
Wyjdźmy może trochę na taras, zgoda?
He estado encerrado todo el día y me hará bien tomar un poco de aire.
Nie ruszałem się z domu przez cały dzień.
Bueno,
Dobrze.
Tengo una noticia que te va a alegrar.
Mam dobre wiadomości.
Lucrecia.
Co z Lukrecją? Jest kompletnie rozbita.
Está destrozada.
Milagros wyrzuciła ją z Mistralu i z domu.
Milagros la botó de Mistral y de la mansión. Se ha mudado a un departamentito con 4 muebles.
Przeprowadziła się do małego mieszkanka. Mąż i dzieci nie chcą jej znać.
El marido y los hijos no quieren saber nada de ella. Y no sé cómo, eso lo averiguaré en cualquier momento, se descubrió su secreto.
Przypadkowo odkryli jej sekret. Ta żmija ma wiele sekretów.
Esa víbora.
Gerardo fue su amante.
Gerardo Bellido był jej kochankiem.
Y Fernanda es el fruto de ese romance clandestino.
Owocem tej potajemnej miłości jest Fernanda.
¿Qué?
Co takiego?
Eso no lo sabía.
Nie wiedziałam. No to wypijmy za tę wiadomość.
Déjame servir un par de tragos para disfrutar la historia.
Preferiría un café.
Dla mnie kawa.
¿Y tú cómo estás?
A ty jak się masz?
más tranquila, esperando la llegada de mi bebé.
Dobrze. Myślę o dziecku.
Perdóname la indiscreción, pero ¿cómo van las cosas con José Antonio?
Wybacz mi niedyskrecję, ale jak twoje sprawy z José Antoniem?
Eso ya pertenece al pasado.
To już przeszłość.
Tú lo sigues amando.
Nadal go kochasz?
¿De qué sirve hablar de amor, Marcelo, si él ya está saliendo con otra?
Co to mówić o miłości, jeśli on spotyka się z inną?
Deberías hacerlo mismo.
Powinnaś zrobić to samo. Ile cukru?
1:30.
Półtorej łyżeczki.
Pensé que podíamos empezar a salir.
Może wybierzemy się gdzieś razem.
Claro, somos amigos, ¿no?
Dobrze, przecież jesteśmy przyjaciółmi.
No debe haber ningún problema.
Możemy pójść do kin albo na plażę.
Podríamos ir a cine o quizás a la playa algún día.
Zabierzemy twoją mamę, żeby się trochę rozerwała.
Podríamos llevar a tu mamá, así se distrae un poco.
Milagros, yo no quiero ser tu amigo.
Ja nie chcę być tylko twoim przyjacielem.
Pero
Ale kocham cię.
Yo estoy enamorado de ti. Escúchame.
Posłuchaj.
No he podido arrancarte de mi cabeza ni de mi corazón.
Nie potrafię wyrwać cię z moich myśli i mojego serca.
De verdad, estoy enamorado de ti.
Bardzo cię kocham.